Rockets take off from launch pads at places called spaceports.
Rakiety startują ze specjalnych wyrzutni i tak zwanych kosmodromów. Przy komputerach, które łączą się z komputerami w statku kosmicznym, pracują tak zwani kontrolerzy lotów.
People who use computers that link to computers inside the rocket are called flight controllers. They also have radio systems so they can talk to the astronauts inside the rocket, even when it's in space.
Dysponują systemem łączności radiowej, więc rozmawiają z załogą, nawet gdy rakieta leci w kosmos.
Hello, astronauts. This is the spaceport.
Astronauci?
Can you hear me?
Zgłasza się kosmodrom, słyszycie mnie?
Hello, spaceport. This is the rocket.
Zgłasza się załoga rakiety.
We can hear you loud and clear.
Słyszymy was wyraźnie.
The time before the rocket launches is called the countdown.
Przed startem rakiety trwa tak zwane odliczanie.
The countdown can last 4 to 5 days as the rocket gets ready to blast off into space.
Oznacza 4 lub 5 dni, kiedy rakieta szykuje się do wystrzelenia w kosmos.
But right at the very end, the spaceport counts down from 10 to 1.
Na samym końcu obsługa kosmodromu odlicza 10 sekund.
Can you do the countdown with me?
Pomożecie mi?
Here goes.
Uwaga!
10, 9, 8,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
1. We have liftoff!
Rakieta wystartowała.
Wow. I wonder what it's like for the astronauts inside the rocket.
Ciekawe, jak czują się astronauci w rakiecie.